Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Witam również moich uczniów. Ponownie Przemysław Goranin, nauczyciel prawa i pedagog. Dzisiaj będę mówił o domniemaniu dobrej wiary albo inaczej zasadzie dobrej wiary w prawie cywilnym. Ten temat ostatnio przerabiałem w weekend już z jedną z grup, które uczę w szkole dla dorosłych, w szkole policealnej dokładnie, na kierunku technik administracji. I zaczynając od początku, czyli od Adama i Ewy. Kiedy zajrzymy sobie do Encyklopedii Prawa, pozwolę sobie na początku na cytat, czym tak naprawdę jest ta dobra wiara i jaka jest definicja tej dobrej wiary. Dobra wiara, czyli bona fide, według zasady jest to jedna z takich ważniejszych klauzul generalnych. O klauzulach generalnych będę mówił jeszcze w jednym z nagrań, już chyba może w marcu. I tutaj osoba, yy, która yy, działa w dobrej wierze, ma świadomość, że przysługuje jej jakieś prawo. Oczywiście ta świadomość musi być słuszna, musi być usprawiedliwiona. Mamy podział na dobrą i złą wiarę również, tak? I na przykład mamy różne rodzaje dobrej wiary, bo jest postać obiektywna, zależna od obiektywnych faktów, i subiektywna, czyli bardzo tak naprawdę w subiektywnym rozumieniu danej osoby czy osób. Postać obiektywna jest oceniana przez tak zwaną osobę zewnętrzną, postać subiektywna przez wiedzę, świadomość konkretnej osoby, czyli tak jakby przez pryzmat tej wiedzy. Dokładnie. I kiedy o dobrej wierze traktuje między innymi artykuł siódmy Kodeksu Cywilnego, tak? A więc w Kodeksie Cywilnym artykuł siódmy, on brzmi dokładnie tak. Jeżeli ustawa uzależnia skutki prawne od dobrej lub złej wiary, domniemywa się istnienie dobrej wiary. Tak? Więc teraz już przechodząc dalej do tematu, kiedy zaczniemy wszystko analizować już bardziej szczegółowo, to możemy powiedzieć, że jest to takie jedno z fundamentalnych pojęć nie tylko w polskim systemie prawnym, także w innych systemach prawnych. I ta zastawa jest, zasada, przepraszam za przejęzyczenie, spektrum, czyli zakres stosowania tej zasady w prawie cywilnym, administracyjnym, karnym jest bardzo szerokie. Ja dzisiaj koncentruję się na prawie cywilnym, a dla prawników Rozumienie tego pojęcia jest właściwie kluczowe, tak, dla prawników, ale także dla osób, które prowadzą własne firmy, przedsiębiorstwa, a także obywatele w codziennej egzystencji, tak, na co dzień. I jeżeli już mówimy o dobrej wierze, jeszcze przechodząc do konkretnej definicji, którą zacytuję, dobra wiara to stan umysłu osoby, która jest przekonana, że działa w sposób zgodny z prawem i uczciwy. Bo na przykład osoba, która nabywa jakąś nieruchomość, czy dom, czy wolno stojący dom, czy na przykład jakieś także mieszkanie w dobrej wierze, może kompletnie nie mieć wiedzy o jakichś wadach prawnych, które tą nieruchomość obciążają, tak? I y, może to także dotyczyć darowizny, bo ktoś otrzyma jakąś darowiznę, a okazuje się, że ten dokument już jest nieaktualny, tak? Czy że zaszły jakieś pewne zmiany. I osoba, która tą darowiznę nabyła, nie dowiedziała się o tym, tak? Mówiłem już o tej regulacji, uregulowaniu domniemania dobrej wiary w artykule siódmym Kodeksu Cywilnego. I kiedy oprócz tej definicji, kiedy już powiedziałem o samej definicji, powiem jeszcze o, chcę mówić jeszcze dzisiaj także o przykładach tej dobrej wiary, tej właściwie fundamentalnej takiej koncepcji prawnej, i która wywodzi się, jak już mówiłem na początku, z rzymskiej zasady bona fide i także jest bardzo takim ważnym, istotnym elementem naszego obecnego prawa cywilnego, tak, współczesności, a także prawa handlowego. I właściwie y, zasada ta y, ma taki wymóg od strony danej umowy bardzo uczciwego, bardzo solidnego, bardzo rzetelnego postępowania wobec siebie, czyli wobec tej zasady. A więc, jak już mówimy o stronie praktycznej, tutaj to dobra wiara, no bo mówimy, mówiliśmy o teoretycznej także w większości, w praktyce to właściwie domniemanie dobrej wiary to tak naprawdę działanie, któremu, w którym nie ma takiej intencji, czyli zamiaru oszukania drugiej strony, czy wykorzystania tej drugiej strony umowy do własnych celów. Strony są zobligowane do szczerości w swoich zamiarach i do tego, żeby przekazywały sobie wszystkie ważne, istotne wiadomości, informacje, które wiążą się z umową, którą zawierają między sobą.
Zasada ma takie bardzo ważne, szczególne znaczenie w przypadku jakichś negocjacji czy wykonaniu jakichś zobowiązań dotyczących umowy. Mówiliśmy o artykule siódmym naturalnie także w kodeksie cywilnym, a jak jeszcze sobie powtórzymy, że w tym artykule jest ustanowione, że jeżeli ta ustawa uzależnia skutki prawne od dobrej albo też złej wiary, to istnieje domniemanie dobrej wiary. Co to oznacza? Że aby udowodnić tą złą wiarę, tutaj udowodnienie złej wiary jest obowiązkiem osoby, która się powołuje na to, że ktoś, druga strona uczyniła coś w złej wierze. Tak, i powinniśmy wiedzieć, że sama zasada dobrej wiary to ma taki szerszy kontekst i szersze zastosowanie, bo nie tylko dotyczy to umowy. Ma ona, jest ona także jakby odzwierciedlona w prawie rzeczowym, prawie rodzinnym, czy też prawie spadkowym. Ja wspomnę, że niedawno nagrałem, yy, nagrałem kilka wykładów na temat dziedziczenia, na temat testamentów, yy, już na chwilę obecną, według najnowszych przepisów, tak? Zachęcam do wysłuchania. A jeżeli mówimy o, o zasiedzeniu nieruchomości, to dobra wiara właściciela nieruchomości, posiadacza nieruchomości to jeden z właściwie takich kluczowych, najważniejszych elementów, które mają wpływ na czas wymagany, czyli na okres wymagany do nabycia tej własności. I także zasada dobrej wiary ma bardzo dużą, bardzo wysoką rangę i jest niezmiernie istotna, ważna w prawie międzynarodowym, bo kiedy przyjrzymy się na przykład konwencji wiedeńskiej o prawie traktatów z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, to tam jest wprost odwołanie do zasady dobrej wiary i traktaty właśnie powinny być interpretowane, wykonywane w dobrej wierze. Czyli zasada dobrej wiary, jak ją można nazwać takim etycznym drogowskazem, takim etycznym kompasem w sferze prawa, tak? I ten etyczny kompas jest jednocześnie promotorem lojalności, wierności, uczciwości w relacjach dotyczących prawa. Przestrzeganie zasady dobrej wiary to automatycznie tak jakby przyczynia się do tego, że między stronami jest budowane zaufanie w tym momencie i I sam obrót prawny jest bardziej stabilny, tak? Czyli nielabilny, nie, nie ma tutaj jakichś zachwiań. Jest ona bardzo, bardzo ważna. I tak jak mówię, mówię o zasadzie, yy, o zasadzie w prawie rzymskim. Być może znowu zabawię się w lektora niebawem i przeczytam fragment yy, podręcznika Kazimierza Kolankiewicza o prawie rzymskim, gdzie właśnie jest także mowa o tej zasadzie, bo ona już obowiązuje od starożytności. I proszę Państwa, yy, właśnie jeszcze raz przypomnę, że kodeks rzymski to jest taki pierwszy skodyfikowany kodeks dotyczący różnych sfer społecznego życia, życia obywateli i na jego zrębach powstał nasz polski kodeks cywilny w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, czyli w czasie Polski, w okresie, jak to się mówi, ogólnej szczęśliwości i porządku Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, kiedy własność była w większości upaństwowiona, a prywatna tam stanowiła jakiś margines, byli to tak zwani prywaciarze, nazywani czasem badylarzami. Serdecznie Państwa pozdrawiam, zapraszam do wysłuchania moich kolejnych nagrań. Do usłyszenia i do zobaczenia. To mówię oczywiście do uczniów, których mam przyjemność uczyć.